Siema, tu Bartek i tak wygląda mój drugi dzień biegu po przebiegnięciu dwóch kilometrów. Zobaczymy, czy w tydzień uda mi się przygotować do półmaratonu, a w trzy tygodnie do maratonu. Śledźcie! Julianek dalej chory, co ci jest?
Nie do.
Niedobrze ci, chcesz się przy statusiem poprzytulać? A Lili, co ty tu, harpaganie, robisz?
Co nie zrobi tato?
Nie wiem, coś tu działa. A tatę bolą o mięśnie tu najbardziej, czekaj, zobaczymy, czy tu coś jest. O, patrzcie. Mięśnie bolą i brzuch, mięśnie brzucha. Patrz. Pięknie, pięknie, harloki. Dopiero co z wakacji przyjechali i już kaszlą. Lili, ta taśma. Dobra. Wczoraj biegałem, dzisiaj też będę biegał, ale w międzyczasie jakieś tam drobne komplikacje chorobowe. Dzidzi. No i... I w sumie to nie wiem co. Się od tego, do tego zabrać. Pewnie pójdziemy na chwilę na dwór. Dawaj tą taśmę. Tak? To jest taśma na prezenty, patrz. A, urwana, no. A w popołudniu idziemy do babci na urodziny. Babcia ma ile? osiemdziesiąt osiem lat? Czy siedem? I na motocrossy przecież. Zapomniałeś o tym, że na motocrossy idziemy. Jak będzie motocross robił? Jak będzie motocross Lili robił?
Tak.
Mm.
Tak.
I będą skakać.
A, ty robisz. Co? To robisz.
W miarę ciepło. Trzeba przykręcić opony, bo Audi stoi na klockach. Full professional. Zakładanie koła i moja podpora. Chwila prawdy. Ups. Let's try again. Dokręcić śruby. Czy się szwagier postarał? Tak to mniej więcej teraz wygląda. Przejażdżka. Jest, to jest ta dwójka.
O. Zimny łokieć zrobimy. Pani, czy nas widzi? O, super. Moja trasa biegowa! Tak szybko nie biegam. Nie chciało mi się przebierać. Więc idę tak jak idę.
Beginning workout.
Zapomniałem czapki. Kurde bele. O tej porze to jeszcze nikt nie kopci. Teraz będziemy mieli pierwszy kilometr. Pani się oddychało. Siema pies na przywitanie. Ile mamy? Kilometr. I... A. Zmęczony jestem bardziej niż wczoraj. Kolana bolą. Mikołczu! <laughs> Szwagier! Gdzie biegniesz? Dupę się wodzi. Po trzech kilometrach zepsuła mi się fryzura. To są rezultaty braku czapki. O, cztery kilometry. Jakby ktoś nie wiedział, to te włosy są mi potrzebne, żeby oddać na fundację Rock and Roll. Półtora roku temu postanowiłem, że wspomogę to i męża wytrwale do celu. Pau, właśnie szczeliła piątka. Zaraz sprawdźmy, jaki mamy czas, żeby nie było. O. Na dzisiaj kończymy. Około trzydzieści minut. Jakiś odcisk mi się zrobił. Trzeba to szybko zdiagnozować. O. Myć i na urodziny babci. Siema, Stefan. sto lat, sto lat, sto lat, sto lat. Babcia.
Broń Boże, broń Boże.
Dużo zdrowia. Fryzura. Przeszczepię ci później włosy. Wjazdówki odebrane. Bilety są. I jedziemy z Julem! Na Freestyle Moto Show Heroes, czy jakoś tak się to nazywa. O, pały. Dmuchania nie mieliśmy. Arena. Tłumy do wejścia. Monster! O, wejście V I P. Zobaczymy sobie motorki. Co to tutaj jest? O, patrzcie. Siemanko. Hi. No. Będą fajne pokazy. I będzie super. Patrz, Julek, są i rolki.
Są rolki,
A. Będą skoki?
będą skoki, wiadomo.
Będą. Idziesz się przywitać? Z kolegą? Julek, energy drink, nie dla dzieci. Ale będą zdjęcia od tyłu. Bajkerzy. Weź jeszcze jeden. O.
Ja tam idę do baru.
El Cateringo.
A może zupę chcesz? Nie? Zobaczmy, co tu jeszcze mają. Burgery bardzo dobre. Mięsne burgery e, z tofu, tarta ziemniaczana i jakieś chipsy buraczkowe. Sprawdzimy te chipsy, żeby nie było. O, dobra. Arena Fire! Rampy. Będziemy widzieć wszystko. Dopiero się zaludnia. Robimy obchód mały. Co tu na tej arenie będzie ciekawego? Można tędy przejść, czy nie? Aha, dobra, nie można. Zakaz wstępu. Więc tak to mniej więcej wygląda bez motocykli. Już mnie kolana bolą z tego chodzenia po tych schodach. Yo, yo, yo! Patrz, jak jeździ ten kolega! Wow, na dwóch kołach! Chcesz iść na dół? Idziemy niżej? Dobra. Jedzie, jedzie! Dobrze! Wow, idą. Kobitki. Yeah! Pierwszy rider! No i lecą! Wow! Jedziesz na rolkach! Jest i drugi! Dajesz, dajesz! Skuter! Brawo, brawo, brawo! Jadą trasy! Uhu! I daję, daję, daję! Whip! Woo! Brawo!
Halo Gliwice, jesteście! Ale gdzie hałas?
Backflip! Wow! Tsunami!
Can-can whip czy coś takiego. Podoba ci się? Fajnie jest? Chyba się podoba. Jutro idę na motor. To jest plan. Skakać nie będziemy. Super było, nie? Fajnie było?
Napis, tata.
Kończymy. Jak się podobało?
Nie powiem.
Nie powiesz. Dobra, to tata powie. Było świetnie. Mamy chipsy ze sobą. I będziemy je jeść, żeby mieć siłę na jutrzejsze bieganie. A tak wygląda arena. A może dzisiaj jeszcze do kina pojedziemy. W każdym bądź razie show jaki był, był fajny. Julkowi się podobało. Yy, taki jeszcze monster. Wyniosłem go. Będziemy pić w domu i nie będziemy spać przez dwa dni. Show generalnie mógł być szybszy. Ludzie... Ha, chyba, chyba dużo ludzi wyszło po pierwszej części. W porównaniu do, do Red Bulla, do Divers Extreme, czy jak to się to tam nazywało kiedyś, to mm, średnie, bym powiedział.
A to zamknij, a to zamknij.
Natomiast, no, natomiast Juliankowi się podobało. Cieszę się, że już uszy nie zatykał.
A to ale zamknij to, tata.
A teraz jedziemy do domu.
Sterpła.
Monster Quad ci się podobał?
No.
I co jeszcze ci się podobało?
Jeszcze motory też, jak skakał, mi się podoba.
A jaka figura, co skakały, ci się najbardziej podobało?
Um, jak, jak do tyłu nogi, jak, jak do tyłu nogi.
Robił, tak?
No.
I taką fikołkę?
No, taką kikołkę.
Czyli backflipa.
No.
Mhm. Whipy były, były, było tsunami, tsunami ten one-hander.
Tata, mogę?
Bóg wie jeszcze, jak się inaczej nazywały.
Tata, tata, mogę się napić czegoś?
Czy się możesz czegoś napić? No jak ci chciałem dać pić soczek z wodą, to nie chciałeś. Tutaj mamy tylko energy drinka, a to nie jest picie dla dzieci.
Ale ja chcę pić.
No to zaraz będziemy w domku, to dostaniesz pić.
Nie, ja, ja chcę pić tutaj to.
Nie, tego nie dostaniesz.
Tak.
Nie, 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 nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Dostaniesz pyszną herbatkę. Pójdziesz ze mną jutro na motorek jeździć?
Nie.
Dlaczego?
Ty sam.
Mm, sam, samemu nie chcę. Ale ja nie będę skakał, ja nie umiem skakać.
Umiesz.
Umie?
Tak jak na trampolinie.
Mm. Aha, ale na motorze?
Tak.
No dobra, to pójdę.
Nie.
Nie chcesz iść spać?
Nie, ja będę się jeszcze bawić.
A patrz, co tu za pies chodzi. To jest Stefano. A co ty masz tą nogą? But ci wyleciał.
Tato, byłeś?
Gdzie byłem?
To.
Byłem na motorach. A co ty przykleiłaś sobie już?
No.
Jaką naklejkę masz? Pokaż.
No nie chciał.
O. A tatuś tęsknił za tobą mocno.
Przez jakieś tam takie
Swoją welą piękną. Chyba muszę sobie nową gumkę sprawić. Jula, opowiadasz mamie?
Mogę napić się?
No dla ciebie.
No musisz się napić, bo ci się w końcu pić chciało. Co chciałeś? Stat.
Przytula.
No to przytulaj się. To jest to, co tata lubi najbardziej. Mm. A buziaczki? Polecam buziaczki może jeszcze? To co, idziemy spać?
Nie.
Pokaż, jak zęby umyłeś, bo nie widzę. Czyste?
Nie widzisz.
Pokaż. Czyste. To co? Polecamy wszystkim ten e, Freestyle Heroes?
A.
Podobało ci się? Chciałbyś jeszcze raz pójść?
Tak, tata, mów coś do kamery.
No mówię coś do kamery.
Ty, ty, ty.
No co mam mówić do kamery? Mam mówić do kamery, że cię mocno kocham i że się cieszę, że ze mną byłeś dzisiaj na Freestyle Heroes.
No.
I dziękuję swym najlepszym, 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 najlepszym kochanym przyjaciołom za to, że nas zabrali!
Ju!
Juuu! Buziaki.
Uhu!
Ej, ale nie wypinaj pupy. <laughs> Te, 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 te.
Uhu! Ja robię, ja robię.
I nasze freestyle teraz. No to pokaż jeszcze raz, jak motory robiły. A robiły jakieś salto? No to pokaż.
Robiły.
To może tu zrobisz, co? Zrobisz? Jakiegoś backflipa?
Tak.
No to rób. Ale porządnego, a nie takiego pierdu sierdu, panie. Porządny backflip ma być.
Ale z wyskoku.
Dobra.
No. Uuu.
Jeszcze raz.
No to jeszcze raz. Backflip, ale. Fikołka, salto. Uff. A stąd? Stąd tam? Będzie coś? Pięknie i piątaka.
Nie, jeszcze nie.
Piątaka. No i to mi się podobało. Brawa dla tego pana. Ja chcę powtórkę tego czegoś. Dajesz, kotku.
Ja jestem, em, ja, ja mam motora chyba.
Chyba go masz, ale gdzie?
O, chyba ja widzę na niebie mam motor. Uuu.
Wow. No, to piękne to było. Dobra. To powiedz wszystkim.
Wow.
Wow. To powiedz wszystkim dobranoc i widzimy się jutro. I tata będzie znowu jutro biegał. Będzie biegał, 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 biegał i może zrobi dziesięć kilometrów, a w poniedziałek sobie zrobimy przerwę na takie długie bieganie.
Wow.
Ciao, amigos.
Ciao, amigos.